Witam Was serdecznie. Dziś nadajemy z województwa łódzkiego, z południowych jego regionów. Jesteśmy w Strzelcach Małych. Ze mną pan dr Marek Rajk z firmy Agrii. Panie Marku, dlaczego się tu spotykamy? Zbieramy rzepak. Jest pierwsza dekada sierpnia. Gleba, jak widać, gołym okiem wręcz bardzo lekka. Założone tu jest bardzo ciekawe doświadczenie. Opłaca się uprawiać rzepak na tak lekkiej glebie? Jakie wnioski?
No właśnie, tutaj muszę powiedzieć, wspólnie z firmą Agromasz znajdujemy się na doświadczeniu, gdzie wspólny pomysł, generalnie zawsze mnie to interesowało, różne systemy uprawy, generalnie gleba lekka, można powiedzieć słaba, niska zasobność składniki pokarmowe, tutaj mówię fosforopotasowe, magnez, siarka drugiego rzędu, ale też i niskie pH. Dlatego pokusiliśmy się właśnie o tutaj sprawdzenie trzech technologii, tak aby cała technologia, nie tylko produktowa, ale również tutaj interesujemy się technologią uprawy, czyli trzy różne technologie uprawy, pasowa, czyli taki strip till, uprawa uproszczona i orka. I w tych trzech technologiach zasialiśmy sześć odmian, pięć odmian hybrydowych, jedna liniowa. Dzisiaj właśnie okazuje się, że ta liniowa odmiana, czyli Fuego, bardzo dobrze sobie poradziła w tych warunkach. To oczywiście na bieżąco w porównaniu do pierwszej hybrydy, więc no, ten efekt i ten wynik plonowania, który gdzieś tam chcieliśmy poznać, jest i różnice również mam nadzieję, że wykażemy w związku z tymi sześcioma odmianami, przepraszam.
Panie Marku, obserwował Pan te rzepaki praktycznie przez cały sezon wegetacyjny. Różniły się one w pokroju, jeśli chodzi o wczesna wiosna, później etap kwitnienia?
Tak, jeśli chodzi o... Były różnice na poziomie odmiany, ale również były na poziomie tej całej technologii uprawy, ponieważ no, obserwowałem w systemie pasowym intensywnie rozbudowany system palowy, ale również bardzo intensywnie tutaj rozbudowany system korzeni bocznych, gdzie no widać była intensywna broda, też to też pewnie spowodowało mniejszy wpływ czynniku stresowego, który był no, zaobserwowany, niskie temperatury, oczywiście też susza marcowo-kwietniowa też spowodowała, że te rośliny sobie w tych systemach pasowy, uproszczony lepiej radziły. Oczywiście też na etapie całego pokroju roślin, rozkrzewień, no intensywnie widać, że też po ściernisku ten system pasowy, te rośliny są bardziej rozbudowane, mają więcej pędów bocznych i też no widać Po jakości tego ścierniska bardziej zielone w zależności od odmiany.
Jesteśmy w trakcie koszenia rzepaku. Są już pełne wzmianki na temat wilgotności i przybliżonego plonu. Oczywiście to na te końcowe wyniki musimy jeszcze chwilkę poczekać, żeby to dobrze przeliczyć. Jak wspomnieliśmy, gleba bardzo lekka, pełna ochrona, omawialiśmy też tą ochronę, jak to wygląda, jakie to plony, mniej więcej.
No na dzisiaj mamy takie wyniki, można powiedzieć, na szybko. Pierwsza odmiana to jest plon około 3,3 tony. Jak na ten region jest to bardzo dobry wynik, ale generalnie już druga odmiana pokazuje się jeszcze bardziej tej strony, wyższe plonowanie 3,8 i to jest odmiana liniowa, także to bardzo fajna ta tendencja, pomimo tego, że naprawdę ta gleba jest sklasyfikowana na nisko, nawet za pomocą testu Solvita, który wykonywaliśmy, to gleba spunktowana została jakby, im więcej punktów, tym lepiej. Daję przykład, tutaj było 26 tych punktów, średnia gleba to jest około 50, no taka lepsza około 66-70. Czyli generalnie tu jest naprawdę stanowisko, gdzie ta też mikrobiologia gleby jest no zachwiana.
Czyli podsumowując, rzepak na piątej klasie może się udać. Należy tylko pracować głową i dopasować dobrze agrotechnikę do warunków i pogodowych, i glebowych. I przede wszystkim dobrze doglądać go, lustrować, reagować na bieżące jakieś sytuacje.
Dokładnie. I to pokazuje właśnie różny system uprawy. Produktowo można też ograniczać ten stres, który jest wprawiana co roku w tym okresie marcowo-kwietniowym. Można już jesienią po prostu ją przygotowywać stymulacją, nawożeniem, ale też i uprawą, czyli nie przesuszać tak lekkich gleb.
Jesteście zainteresowani, jak dokładnie technicznie tu wyglądał siew, jakiego sprzętu użyto do założenia plantacji, jak również jaką technologię ochrony i nawożenia zastosowano. Oglądajcie nasze kolejne filmiki, tam szczegółowo będzie krok po kroku omówiona cała agrotechnika. Dziękuję Panie Marku za uwagę.
Dziękuję.